Dziękuję za wszystko, bo mam już od Was 50 subskrypcji, ale dobra, lecimy z tym tematem. Nie myślę o wyświetleniach, lajkach i opiniach. Myślę o Was, moich widzach. Jesteście najlepsi i zrobicie dla mnie wszystko, a ja w tym czasie Wam robię disco. Ta piosenka jest dla Was, wiesz? A w ogóle to moja pierwsza, za jakiś czas będzie następna. Robię to od rana aż do wieczora. Wszystko tylko dla Was, w moich ramionach. 50 subskrypcji już na mojej głowie. Robię to, co mogę. Mam 9 lat. Dużo koleżanek, trochę mniej kolegów, ale to nie przeszkadza mi, bo mam was, moich najlepszych przyjacieli. Trochę hejtujecie, trochę przeszkadzacie, ale uwielbiam was za to, że tak gadacie. Robię to od rana aż do wieczora. Wszystko tylko dla was. W moich ramionach. 50 subskrypcji już na mojej głowie. Robię to, co mogę.